Cały czas ta sama noga, z wydechem napinasz jeszcze bardziej mięśnie brzucha. Wyżej kolano, dawaj. Z każdym razem tak wysoko do siebie, jak możesz. Ostatni. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nogą do boku, wydech, do dołu wdech. Stopa na siebie, flex, kolana delikatnie ugięte. Nieruchome ciało. Dawaj, dawaj. Trzymaj równowagę, jeżeli jest trudno, zawsze możesz się na coś się oprzeć. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super, rozluźnij sobie nogi, rozluźnij ciało, wdech, wydech. I następny set. Ułóż nogi szerzej niż biodra, otwarte stopy, otwarte kolana, wszystkie pięć palców na podłodze. Siadasz, wdech, unosisz delikatnie biodra do tyłu, delikatny skłon ciałem do przodu i na górze wydech. I jedziesz ze mną, ręce na górze i siadasz. Wdech i do góry wydech, napinasz mocno pośladki. Na górze z wydechem napinasz mocno pośladki. Oddychaj. Masz cały czas naprężony brzuch. Brzuch pracuje cały czas.
Zrób ostatni. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Teraz hantle, ręce przed sobą. Trzymasz brzuch. Trzy razy pogłębiasz i ręce do boku. Raz, dwa, trzy. Na górze napnij mocno pośladki, złącz hantle, napnij brzuch. Raz, dwa, trzy. Wydech. Raz, dwa, trzy. Wydech. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Delikatnie masz skłon ciałem do przodu, a biodrami idziesz do tyłu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ostatnie cztery powtórzenia. Trzy powtórzenia. Dwa. Jeszcze raz. Złącz nogi razem. Jedziesz kolanem do przodu. Wydech. Opuść nogę. Nogą do boku. Pracujemy jedną nogą, nie zmieniamy. Wydech. I wydech. Stopa na siebie, flex. Trzymasz ciało nieruchome. Napnij brzuch. Cały czas jedną nogą. Ciało wydłużone, za czubek się wyciągasz do góry. Oddychaj. Teraz tak, trzy razy podnosisz kolano do siebie, na czwartej opuszczasz do dołu. Trzy razy nogą do boku i na czwartej jesteśmy na dole. Jedziesz. Trzy, dwa, jeden i trzy, dwa, jeden. Dwa, jeden i trzy, dwa, jeden. Góra, góra, góra. Bok. Dwa, trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Trzy, dwa, jeden. Jeszcze. Cztery.
Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Super. Opuść nogi, rozluźnij. I zaczynamy od przysiadu. Set z drugiej strony. Nogi szerzej niż biodra, stopy kolana otwarte do boku. Napnij brzuch. Podnosisz ręce do góry. Siadasz. Wdech. Na górze napnij mocno pośladki, ręce nad głową. Wydech. Kolana są nad stopami. Biodra z każdym razem delikatnie unosisz do tyłu w tym ćwiczeniu. Kolana nie prostujesz do końca. Zawsze delikatnie ugięte. Nisko biodra, dawaj niżej. Musisz poczuć swoje mięśnie w tych przysiadach. Osiem, siedem, dawaj. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Ręce przed sobą trzy razy pogłębiasz. Raz, dwa, trzy. Na górze napnij mocno pośladki. Wydech. Raz, dwa, trzy. Napinasz. Raz, dwa, trzy. Napinasz. Raz, dwa, trzy. Dawaj, pracujesz całym ciałem. Nogi, pośladki, brzuch, ręce i plecy. Raz, dwa, trzy. Wydech. Raz, dwa. I klatka również tu pracuje. Trzy. Raz, dwa, trzy. Super, dawaj jeszcze. Bardzo dobrze, zrób ostatnie dwa powtórzenia. Trzy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Złącz nogi razem, jedziesz kolanem do siebie i nogą do boku. Stopa flex, trzymasz nieruchome ciało, napnij brzuch. Wydech, wydech. Oddychaj, trzymaj równowagę.
Dawaj, dawaj, trzymasz się ze mną. Nie ma zatrzymania, cały czas ćwiczymy. Ćwiczysz. Trzymaj brzuch, trzymaj ręce i nogi. Dawaj. Osiem, siedem, dawaj. Sześć, pięć, nieruchome ciało, cztery, trzy, dwa, ostatni, po trzy razy na górze, raz, dwa, trzy, do dołu, bok, dwa, trzy i góra, dwa, trzy i bok, dwa, trzy, dawaj. Trzymaj nogę mięśniami brzucha, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, wyżej kolano, raz, dwa, trzy. O. Jeszcze ćwiczysz. I raz, dwa, zrób ostatnie cztery, góra, trzy, bok, dwa, trzy, jeszcze dwa, góra, trzy i bok, raz, trzy, super. Rozluźnij sobie nogi. Zrób wdech, wydech. I przechodzimy do ćwiczeń na macie. Układamy się. O Boże. Odłóż hantle. I schodzisz kręg po kręgu do podłogi. Ułóż dłonie za głową. Przyklej plecy do podłogi, nogi wydłużone, delikatnie ugięte w kolanach. Z wydechem idziesz w kolanem do brzucha, z wdechem prostujesz. Wydech, kolano do siebie, wdech, prostujesz. Pierwszy wariant, kiedy głowa jest na podłodze w tym ćwiczeniu. Drugi wariant, możesz również unosić nad podłogą klatkę. I ćwiczysz, jak ci jest wygodniej. I jedziesz wydech i prostujesz wdech. Głowa leży lub na podłodze, lub jeżeli sobie chcesz utrudnić, unosisz klatkę nad podłogą z wydechem. Napinasz brzuch, wydech. Napinasz brzuch, przyklej plecy do podłogi. Spokojne tempo, nie śpieszymy się, tylko świadomie. Pracujemy mięśniami, słuchamy swoje ciało.
Zrób ostatnie. Osiem, siedem, napinasz brzuch. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce wzdłuż ciała, unosisz nogi nad podłogą, czyli do góry, pozycja krzesełkowa. Z wydechem biodra nad podłogą, z wdechem się wracasz. Masz rozluźnione ręce, barki i szyję. Napinasz brzuch z wydechem. Ostatnie cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść nogi, dłonie za głową, powtarzasz. Pierwsze ćwiczenia. Pamiętasz swój wariant? Kolanem do brzucha, wydech, prostujesz wdech. Masz głowę na podłodze, przyklejone plecy do dołu lub również unosisz klatkę nad podłogą. Jak ci jest wygodnie w tym ćwiczeniu? Jak czujesz, że dzisiaj zrobisz lepiej? Wybierasz swój wariant. Z każdym wydechem napinasz brzuch. Spokojne tempo. Dawaj, dawaj, ćwiczysz ze mną. Zrób ostatnie osiem powtórzeń. Naprężony brzuch. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce wzdłuż ciała, nogi w pozycji krzesełkowej, biodra nad podłogą. Wydech, wracasz, wdech. Rozluźnij ręce, barki i szyję. Napinaj brzuch.
Bardzo dobrze, zrób ostatnie osiem powtórzeń. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bardzo dobrze. Opuść nogi, odpocząć. Zrób wdech nosem. Unosisz ręce za siebie i wydech ustami. I wdech nosem. I wydech ustami. Ułoż dłonie za głową, nogi wracasz w pozycję wydłużone. Idziesz kolanem do siebie. I teraz tak, dwa warianty. Pierwszy, kiedy łokciem do przeciwnego kolana, a głowa leży na podłodze. Napinasz brzuch. Jeżeli czujesz, że masz w sobie siły, to jedziesz głową nad podłogą z wydechem. Wybierasz swój wariant i jedziesz ze mną. Wydech. Przyklej plecy do podłogi, napinaj brzuch.